Tylko wtedy, kiedy jesteśmy w stanie poczuć ciężar ciała w polu grawitacyjnym, kiedy nasz system nerwowy się zorientuje względem ciężaru i względem otaczającej nas przestrzeni, to wtedy powięź mięśniowa zaczyna się rozluźniać. I dopóki tego nie mamy, dopóki nasz mózg nie czuje wsparcia, że jest podłoże, dopóki nie poczuje, że przestrzeń jest bezpieczna, to my nie jesteśmy w stanie się zrelaksować. Możemy ćwiczyć jogę latami, napinać się, robić różnego rodzaju pozycje, rozciągać się i tak naprawdę niczego w ciele nie zmienimy. A tutaj kilka sekund rozluźnienia, jeśli rzeczywiście to poczujemy, jesteśmy w stanie się zatrzymać, zrelaksować, zorientować w polu grawitacyjnym, to wtedy okazuje się, że ciało może się rozluźnić i czujemy się wtedy lepiej, tak? Czujemy się wydłużeni, zrelaksowani, mięśnie spontanicznie się zaczynają wydłużać bez wysiłku. Wszyscy próbujemy kontrolować swoje życie w jakiś sposób. Czujemy się, że wtedy mamy władzę. Kontrola poniekąd, próba kontrolowania czegoś jest domeną ego, tak? W jakiś sposób. Tak naprawdę dopóki próbujemy coś robić, próbujemy się zrelaksować. Większość ludzi nawet nie wie, co to znaczy relaksacja, ale ciągle próbuje na przykład i to nam nie wychodzi. Natomiast jeśli zapomniemy o tym, że mamy coś zrobić, ale po prostu zwrócimy się w kierunku odczuwania siebie, bez żadnej idei, jak to powinno wyglądać, że jest jakieś zadanie do wykonania, to wtedy poza tą kontrolą ego my jesteśmy w stanie się nagle rozluźnić. I to jest pozakonceptualne, tak? Wracamy po prostu do zwykłej, prostej rzeczy, do odczuwania. Jeśli zaczynamy czuć, odczuwać, zaczynamy ufać swojemu ciału, swoim odczuciom, wchodzimy w przestrzeń, gdzie możemy ich w końcu puścić, zrelaksować się i dzięki temu nasze ciało nabiera przestrzeni, zaczyna się lepiej czuć, zaczynamy lepiej funkcjonować i wtedy żyje nam się lepiej.